Skandaliczne zachowanie kibiców na ulicach Mediolanu. Erling Haaland jak maszyna z kolejnym golem. Bramka Arkadiusza Milika to za mało. Juventus znów przegrywa. Zieliński dwa razy nie wykorzystał rzutu karnego. Chelsea kolejny raz traci punkty. Leo Messi pobił rekord Cristiano Ronaldo. Plaga kontuzji w Bayernie Monachium po meczu z F C Barceloną. A Thomas Müller został okradziony. Siemano, ja jestem Mateusz i witam Was w dzisiejszym materiale. Standardowo przypominam, że filmy prawie codziennie o godzinie szóstej rano. Dlatego jeżeli interesujecie się piłką nożną, to koniecznie klikajcie dzwoneczka i dołączajcie do nas. A teraz zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem landri sześćset otrzymujecie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Dzisiejsze podsumowanie meczów drugiej kolejki Champions League zaczynamy od pojedynku w Warszawie. Spotkanie Celticu i Szachtaru zakończyło się remisem po jeden. Faworytem tego starcia zdecydowanie był Szachtar, który to w poprzedniej kolejce rozbił R B Lipsk cztery do jednego. Ten mecz wyglądał jednak inaczej. Celtic wyszedł na prowadzenie, a ukraińska drużyna wyrównała, nim zakończyła się pierwsza połowa. Po zmianie stron to jednak goście mieli lepsze sytuacje i niewiele brakowało im do wygranej. Kibice Celticu wyrazili także swoją opinię na temat tego, co dzieje się na wyspach, a konkretnie w temacie odejścia królowej. W wulgarny sposób pokazali, że nie są jej zwolennikami i nie czują przywiązania do rodziny królewskiej. Nie będę tego tutaj przytaczał, ale jeżeli chcecie zobaczyć to, co pojawiło się na trybunach stadionu Legii, zapraszam na mojego Instagrama. Przed rozpoczęciem tego meczu z przedstawicielami Szachtara Donieck spotkał się Lewandowski, jednak nie Robert, a Mariusz, czyli obecny trener Radomiaka Radom. Polak grał dla drużyny z Doniecka przez dziewięć lat, od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące dziesiątego roku. W drugim meczu rozegranym o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć A C Milan uporał się z Dinamem Zagrzeb. Gospodarze wygrali trzy do jednego. Olivier Giroud pod koniec pierwszej połowy wyprowadził A C Milan na prowadzenie. Włoska drużyna dominowała praktycznie przez cały pojedynek i zasłużenie odniosła kolejną wygraną. Przed tym meczem kibice odegrali znaczącą rolę, a raczej pseudokibice Dinama Zagrzeb. Nim rozpoczęło się to spotkanie, to oni postanowili przemaszerować się ulicami Mediolanu, wykonując salut rzymski, czyli podniesiona, wyprostowana dłoń przed siebie, wykonywana w geście pozdrowienia. W dwudziestym wieku właśnie w taki sposób witały się ugrupowania faszystowskie. Między innymi taki gest wykonywał Benito Mussolini, czyli włoski dyktator. Sami rozumiecie, że takie zachowanie w obecnych czasach jest po prostu oburzające. Ostatnio w meczu ligowym z Salernitaną Arkadiusz Milik został okradziony z prawidłowo zdobytej bramki. Całe szczęście w meczu Champions League sędzia błędu już nie popełnił. Polak pokonał bramkarza rywali w czwartej minucie tego meczu po uderzeniu głową i Milik w tym momencie wyrasta na wielką gwiazdę Juventusu, a kibice z każdym meczem kochają go coraz bardziej. Niestety wyniki starej damy jednak nie przekonują, gdyż pomimo trafienia Arkadiusza Milika meczu nie udało się wygrać. Pojedynek z Benficą zakończył się ich porażką dwa do jednego. Polak miał swoje okazje także w drugiej części meczu, ale tym razem przegrał pojedynek z bramkarzem. Co więcej, plac gry opuścił po siedemdziesięciu minutach rywalizacji. W tym sezonie Arkadiusz Milik dla Starej Damy zdobył już trzy bramki, choć powinniśmy dodać do tego wyniku jeszcze jedną, tę nieuznaną Co więcej, w ostatnich czterech meczach Juventus ani razu nie wygrał, dwa razy zremisował i dwa razy przegrał. Czy waszym zdaniem to jest już kryzys? Wiele na to wskazuje. Mam do was ważne pytanie, czy subskrybujecie kanał?
Oczywiście, że tak.
A jeżeli nie, to koniecznie klikajcie dzwoneczka i dołączajcie do nas. Pep Guardiola i Manchester City w ostatniej chwili uciekli spod topora. Spotkanie na Etihad Stadium zakończyło się wygraną obywateli dwa do jednego. B V B wyglądało jednak na drużynę bardziej zorganizowaną i wiele nerwów kosztowało ich rywali wygranie tego pojedynku. Nim przejdziemy do bramek, to należy docenić robotę, jaką wykonał Edin Terzic, który swoich piłkarzy do tego meczu przygotował wyśmienicie, a Manchester City, gdyby nie te indywidualne umiejętności piłkarzy, tego pojedynku na pewno by nie wygrał. Pomimo tego wyniku to wydaje się, że taktycznie Pep Guardiola ten mecz po prostu przegrał. W pięćdziesiątej szóstej minucie Bellingham dał prowadzenie dla B V B, ale cudowne uderzenie Stonesa z dystansu i bramka zdobyta w akrobatyczny sposób przez Erlinga Haalanda dała obywatelom trzy punkty. Zdecydowanie wczoraj najlepszego dnia nie miał Piotr Zieliński. Polak dwa razy podchodził do rzutu karnego i w dwóch sytuacjach zatrzymał go bramkarz rywali. Po pierwszym rzucie karnym piłkę do siatki dobił Politano, ale sędzia gola nie uznał i nakazał powtórzyć jedenastkę Polakowi. Zielu niestety nic nie zmienił i uderzył w to samo miejsce, tak samo źle, a bramkarz znów stanął na wysokości zadania. Całe szczęście dla Napoli ta nieskuteczność Zielińskiego nie wpłynęła na końcowy wynik meczu. Napoli pewnie na wyjeździe pokonało Glasgow Rangers trzy do zera. Chelsea zwolniła Thomasa Tuchela, przyszedł Graham Potter, ale za wiele nie zmienił. Były trener Jakuba Modera miał sprawić, że The Blues wyjdzie z kryzysu, zacznie regularnie punktować, ale na razie nic się nie zmieniło. No może jeszcze upłynęło za mało czasu, jednak z takimi drużynami jak R B Salzburg należy wygrywać, szczególnie że jest się tak wielką marką. Tak się jednak nie stało, a mecz zakończył się remisem po jeden. Pierwszą bramkę zdobył Raheem Sterling, ale na kwadrans przed końcem tego meczu rywale wyrównali. We wtorek Tottenham i Atletico Madryt traciło po dwie bramki w ostatnich chwilach meczu, a wczoraj tego samego uczucia doświadczyli piłkarze R B Lipsk w spotkaniu z Realem Madryt. Piłkarze Carlo Ancelottiego ten pojedynek wygrali właśnie dwa do zera po golach zdobytych w osiemdziesiątej oraz dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. Niemiecki klub dobrze się bronił i stwarzał okazję, bowiem oddali aż dziesięć uderzeń na bramkę Thibaut Courtois. Jednak to Real Madryt w minucie osiemdziesiątej za sprawą uderzenia Fede Valverde, a w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie po bramce Marco Asensio przypieczętował swoją wygraną. Maccabi Haifa postawiło się Paris Saint-Germain i nawet zdobyli gola. Mecz zakończył się wynikiem trzy do jednego dla Paryżan. Bramki zdobywali tacy piłkarze jak Leo Messi, Kylian Mbappé oraz Neymar, czyli cała ofensywna trójca, no i teoretycznie tak na papierze najlepsza linia ataku. Golem zdobytym w minucie trzydziestej siódmej Leo Messi pobił rekord Cristiano Ronaldo. Argentyńczyk w Lidze Mistrzów zdobywał bramki przeciwko trzydziestu dziewięciu drużynom, a Portugalczyk pokonał bramkarzy trzydziestu ośmiu ekip. Tym samym Leo Messi przechodzi do historii, jednak miejmy nadzieję, że rywalizacja w tym aspekcie jeszcze trochę potrwa, a C R siedem w kolejnym sezonie powróci do Champions League. Niemniej jednak wielkie brawa dla Lionela Messiego.
Ostatnim chyba najmniej ciekawym pojedynkiem był ten pomiędzy Kopenhagą a Sewillą, zakończony także bezbramkowym remisem. Tak po drugiej kolejce prezentują się grupy Ligi Mistrzów. W grupie A sytuacja wygląda następująco: Napoli, Liverpool, Ajax oraz Glasgow Rangers. W grupie B prowadzi klub Bruges, drugi jest Bayer Leverkusen, trzecie Atletico Madryt, a stawkę zamyka F C Porto. Grupa C to Bayern Monachium, F C Barcelona, Inter oraz Victoria Pilzno. W grupie D lideruje Sporting Lizbona, drugi jest Tottenham, obecnie z awansem do Ligi Europy jest Eintracht Frankfurt, a stawkę zamyka Olympique Marsylia. Grupa E to A C Milan, Dinamo Zagrzeb, R B Salzburg oraz niespodziewanie ostatnie Chelsea. Grupa F, a tam Real Madryt, Szachtar Donieck, Celtic oraz R B Lipsk. W grupie G bez większych niespodzianek. Pierwszy Manchester City, druga Borussia Dortmund, trzecia F C Kopenhaga oraz tutaj raczej niespodziewanie ostatnia Sevilla. A ostatnia grupa, czyli ta oznaczona literką H, tam lideruje Paris Saint-Germain, druga jest Benfica Lizbona, trzeci Juventus, a ostatni Maccabi Haifa. Wygraną z F C Barceloną Bayern Monachium przypłacił poważną kontuzją jednego z podstawowych piłkarzy. Lucas Hernandez, zdobywca pierwszego gola w tym meczu, ledwo dokończył spotkanie. Badania przeprowadzone następnego dnia nie są optymistyczne i wykazują na kontuzję mięśniową, która może skutkować nawet sześciotygodniową przerwą. Dla kibiców Bayernu to niestety nie koniec złych wieści. Po meczu pojawiło się nagranie, jak do klubowego autokaru zmierza Dayot Upamecano, wyraźnie kulejąc na jedną nogę, a Benjamin Pavard boisko opuścił jeszcze w pierwszej połowie spotkania. Francuz prawdopodobnie także nabawił się urazu mięśniowego w prawym udzie. Nie możemy zapominać także o Kingsleyu Comanie, który do gry wróci za około dwa tygodnie. Mogło zastanawiać, dlaczego po zakończonym meczu Thomas Müller nie udzielił żadnego wywiadu i jako pierwszy z piłkarzy Gwiazdy Południa opuścił Allianz Arenę. Dziś rano dziennik Bild podał, co było tego powodem. Okazało się, że doszło do włamania do domu Thomasa Müllera. Całe szczęście wtedy nikogo tam nie było. Żona dopingowała go z wysokości trybun. Alarmy miały uruchomić się w trakcie drugiej połowy, a piłkarz o całym zdarzeniu dowiedział się dopiero po zakończonym spotkaniu. Zginęła gotówka, biżuteria, zegarki i inne kosztowności o wartości nawet kilku milionów euro. Podobno jak na razie policja nie ma jeszcze żadnego tropu. I standardowo na sam koniec tego filmu o tym, co nas dzisiaj czeka. Jak czwartek to spotkania Ligi Europy oraz Ligi Konferencji Europy. Jest ich tak dużo, że tutaj powiem tylko o tych najciekawszych. Feyenoord Rotterdam Sebastiana Szymańskiego zmierzy się ze Sturm Graz. Sheriff Tiraspol zagra z Manchesterem United. Ten mecz z powodu bezpieczeństwa nie odbędzie się w Tiraspolu, który leży w Naddniestrzu, a w Kiszyniowie, czyli stolicy Mołdawii. Co więcej, to to spotkanie poprowadzi polski arbiter Paweł Raczkowski. Natomiast w Lidze Konferencji Europy Lech Poznań zmierzy się z Austrią Wiedeń, a turecki Başakşehir powalczy z włoską Fiorentiną.
Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli z niego dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi po prostu bardzo miło. Dzięki temu przyczyniacie się do rozwoju tego kanału. Jeszcze raz przypomnę, że filmy prawie codziennie o godzinie szóstej rano. My lecimy po ćwierć miliona widzów, brakuje naprawdę niewiele. Zachęcam Was także do obejrzenia konkretnie tego poprzedniego filmu. Wpadajcie do mnie na Instagrama oraz na Twittera. Ja jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!